Siemaneczko, witajcie na kanale Domisiozaur. Dzisiaj przychodzę do Was z zespołem R z Glory of Team Rocket, czyli najświeższego i japońskiego dodatku. Otworzymy sobie tego boksa, sprawdzimy najgorętszą kartą jest Team Rocket z Mewtwo, potem Moltres, Team Rocket z Moltres, Nidoking, Crobat, Mewtwo złoty, no i oczywiście Giovanni. Jak się otwiera, otwiera się z dołu, czy się nagrywa. Ja to odczepiam i boosterki Teamu R. Piękne boosterki, wyglądają zjawiskowo. Pomieszamy je troszkę. Ja pudło sobie odłożę. W sumie jeszcze, jeśli chodzi o to pudło, co my tu jeszcze mamy? Czy jest coś na tym pudle takiego, co Was mogło zainteresować? No to oczywiście Pokemony. Oczywiście Pokemony miał. Growlithe, Nidoking. Typowo. Nic, nic, nic super, nic ekstra. No co, Team Rocket. Lecimy z tym dodatkiem. Nie otwierałem jeszcze tego dodatku. Bardzo się cieszę, że mogę go otworzyć. O, ale ładny Growlithe. Jest to dodatek, który jest hot. Trochę kosztuje. Oczywiście zapraszam też do sklepu Pikashop. Ja tutaj szukam mojej podkładeczki z Pikashop, którą wkładam i jest Pikashop. Pikashop.pl oczywiście. No, mamy Crobata z zespołu R. Fajnie, że te Pokemony z zespołu R też są możliwe. Mamy 30 boosterów, bo to japoński dodatek. Japońskie karty, więc mamy tego trochę. Trochę unboxingu jest. Ja tutaj mam sobie też na górze ceny, żebym mniej więcej był Wam w stanie podać, ile to jest teraz warte. Oczywiście jest to dopiero początek, więc te ceny pójdą troszkę w dół, aczkolwiek o, mamy kolejnego, chyba to jest Sneasel, o ile się nie mylę, miałem go w Pokemon Go. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Dajcie znać, czy otwieraliście, czy otwieracie, czy chcecie otwierać. O, miał. Zespół R, jak się nazywał? Kurczę, nie pamiętam, jak on się nazywał, ale to sobie szybko sprawdzę, żeby nie było przypału, bo to był znany Pokemon z początków gry. Jak on się nazywał? Jak ty się nazywałeś? Pewnie sobie to wytnę. O, oczywiście jest Wobbuffet, ale to nie jest Wobbuffet, to jest Muk. To jest Muk, to jest Muk. No i mamy bombkę Teamu Rocket. Może ciekawa karta dla grających, nie wiem, bo nie gram.
Oczywiście czasami mi się to źle otwiera. Nie jestem już takim specjalistą. Czasami w otwieraniu japońskich, czasami coś się źle otworzy. Przecięcie. I lecimy. Czy jakąś pierwszą AR-kę Illustration Rare uda się zdobyć? Nie. Mamy tutaj tego Houndooma, czy to jest chyba nie jest Houndoom, tylko to jest jego ewolucja. O, i mamy EX-a. Jak się oczywiście mylę w jakichś Pokemonach, ja jestem w tym słaby, dawajcie znać. I zaś się to źle otworzyło, no. Co to tak się źle otwiera? Nieładnie, nieładnie. Nieładnie. Lecimy. No. Słodka, słodka. Fajne. Bardzo ładnie te karty z Teamu R wyglądają. O, ta się ładnie otworzyła, więc będzie jakiś drop. Może nie będzie dropu, bo się otworzyła. A mamy Nidokinga Giovanniego. Przyznam, że resztę tych postaci z Teamu R nie znam, więc są to dla mnie nowe postacie, ale też nie gram w... No to fajnie. Okazało się, że się nie nagrywało. Nagrywała się moja twarz, niestety. Więc część unboxingu będziecie mieli bez mojej twarzy, niestety. Za co was, no, co mogę zrobić? Mogę was przeprosić. Ale no, udało się, coś się nagrało. Nie wszystko. Najgorzej, że dźwięk też się nagrywa z innego urządzenia, ale się nagrywa. Nagrywa się. Więc nie ma źle. Na razie i tak dropów nie było, więc może coś przyspieszę z tej pierwszej części. No coś na razie dropy. Dropy, gdzie są dropy? Gdzie są dropy? Nie ma dropów. Ale przypał, że się nagrywał ten ekran. No. Patrzyłem, czy się nagrywał specjalnie telefon. Nagrywam telefonem. O, i mamy fajną AR-kę. Tak, AR-kę, dobrze powiedziałem. Bardzo ładna AR-ka i jest to AR-ka w okolicach pewnie z no, 7 dolarów. Weezing. Mamy tu Weezing. Mamy Team Rocket Weezing. Bardzo, bardzo, ale to bardzo ładna karta. Te AR-ki są piękne, to trzeba przyznać. Ja sobie sleeve'a nałożyłem. Pierwszy poważny drop. Pierwszy poważny drop. Czy będzie jeszcze jakiś jeden poważny drop? Miejmy taką nadzieję.
O, no i mamy Wobbuffet. Wobbuffet. Też bardzo fajna karta i bardzo lubiany Pokemon. To jeszcze z tych pierwszych Pokemonów, pierwszych odcinków w telewizji. Może nie od razu, ale on tam jakoś się potem pojawił, z tego co kojarzę. Nie pamiętam już tego lore. Może powinienem wrócić. Dajcie znać, czy oglądaliście jakiś czas temu, czy odtwarzaliście na nowo Pokemony, bądź oglądaliście je niedawno. No, w moim wieku to raczej po prostu odtworzenie na nowo, czy na nowo, w sensie powtórzenie tego, co było, przypomnienie sobie. Fajnie jest też to, że Pokemony są... O Jezu, coś mi się w nosie grzebie. Fajne jest to, że Pokemony są... za darmo na YouTubie. To jest super. Także jeśli nie wiedzieliście, to polecam. Pokemonki na YouTubie całkiem spoko. Siup. Miał. Co my tu mamy? O, Zapdosik. Wiedziałem, że Zapdos był Teamu R. Ale był. No to widać, że był. Siup. Siup. Lecimy. Lecimy, lecimy. A od razu człowiekowi jest gorzej, jak się dowiedział, że się nie nagrywało coś, że coś, jakiś problem był, no ale tak to bywa. Fajnie, że mam w ogóle ten Team Rocket przed tym weekendem majowym. Pewnie pierwszego, albo jakoś w weekend majowy powinno się to na kanale pojawić, także zapraszam, zapraszam. Jeszcze zerkniemy sobie na to opakowanie, bo jest naprawdę bardzo ładne. Możemy... No i dobra, to jest moja SRK, którą udało mi się dropnąć. Nie jest to może SRK najdroższa, bo nie jest to Team Rocket Mewtwo ani Team Rocket Moltres, ale jest to Team Rocket Mewtwo EX. Jest to ta wersja ta tańsza, aczkolwiek to i tak jest jakieś 30 dolarów, więc całkiem fajna karta. Bardzo ładna. No i taka karta, taką kartę to ja mogę mieć. To jest spoko drop, aczkolwiek widzę, że jeśli chodzi o O to, jak równa jest ta karta, no to jest trochę chyba przesunięta. Nie jest idealnie równa, ale jest ładna. Od razu w sleeve'a, żeby nie było. Chciałem Team Rocket Mewtwo trafić, trafiłem. Może nie tą, co chciałem, bo to jest to SRK, a nie SARK, bo to jest chyba SARK, bo to jest Alternate Art. Tak, czyli to jest alternatywny art, więc no, bywa i tak w życiu. Ale uważam, że całkiem fajny drop. Całkiem fajny drop jednak. A miałem popatrzeć teraz na booster. O, i mamy tutaj ładnego Pokemonka. Dobra, jeśli chodzi o booster, mamy Giovanniego, mamy tych innych z Teamu Rocket, mamy oczywiście Mewtwo. No, ładna karta. Czy ładny arcik, bardzo mi się podoba. Fajnie. Jestem ciekawy, jak to w ogóle w Europie będzie ten Destined Rivals. Destined Rivals chyba się to nazywa. Ciekawe, że się to nie nazywa Team Rocket. O, i trafiliśmy drugą AR-kę i tą AR-kę, która mi się bardzo podoba, bo jest to Houndoom Team Rocket. No nie no, akurat jeśli chodzi o te AR-ki, no to potrafiłem bardzo ładnie, bo to mi się mega podoba. Jest mega ładna AR-ka. Nie no, zajebista jest. Dobra. Lecimy dalej. Teraz tu już, jeśli chodzi o dropy, to już może tutaj nie być nic, ale może nam coś jeszcze jakiś przyświeci, jakiś los. Coś jeszcze. O, mamy Moltresa Team Rocket w EX-ie, ale zwykłym EX-ie, ale ładna, grywalna karta na pewno. Znaczy grywalna, może nie wiem, czy grywalna, ale nie wiem, czy grywalna, ale naprawdę bardzo ładny Moltres. Zresztą te ptaki, o, mamy teraz Articuno. Te ptaki legendarne są bardzo ładne. Articuno, Zapdos, Moltres. Zapdosa już też mieliśmy, no to mieliśmy wszystkie te ptaki legendarne. Tylko że w różnych wersjach de facto. No i co, mamy jeszcze 4 boostery, ja sobie tu rozłożę. 4 zespoły R. Czy coś jeszcze się trafi? Czy uda się jeszcze coś ciekawego trafić z tego oto boostera? Sprawdźmy to. Z tego boostera nie. 3 ostatnie boostery. Lecimy. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli nie subskrybujecie, bardzo będzie mi miło. Będzie więcej boosterów, więcej jakichś pomysłów i nagród dla Was. Bo dawno czegoś nie organizowałem. Myślę, że też założę Discorda.
bo Discord jest chyba teraz najlepszą formą gdzieś tam komunikacji. Ja może nie przepadam super za Discordem, ale widzę, że wszystkim Wam ten Discord się najbardziej podoba, więc chyba trzeba będzie ruszyć na Discorda i tam tego Discorda założyć dla Was. Dajcie znać, czy tego Discorda chcecie. Jest koniec odcinka, więc zobaczymy, kto do końca ogląda. O, i mamy Mew. Mamy Mew. Może mi tu karty lecą. A mamy Mewtwo, przepraszam, nie Mew, tylko Mewtwo. Giovanniego, bardzo ładne i X. Może coś warty, ale na koniec bardzo ładna karta. No cóż, drop nie najgorszy, wydaje mi się, że całkiem spoko, także dajcie znać, czy Team Rocket Wam się podoba, czy otwieracie, czy chcecie Discorda. Te trzy pytania. Trzymajcie się. Elo.